I król skwierczy pozdrawiam wszystkie mamuśki.
Zbugowany piczek. Tak, pozdrawiamy. Zbugowany piczek z rekompensatą.
Lawa kawa skwierczy cipa. Rosiu Meister skwierczy u mnie Raul.
Jedziemy.
Mualo skwierczy pozdro white.
Nie, nie.
Dadastik dwadzieścia sześć czterdzieści siedem skwierczy let's go. Lawa kawa skwierczy X D D D.
Nie, no ten Correira się nie nadaje, nie? No muszę wziąć foder, no kurczę. Ale liczę na rekompensatę, bo opluli mnie, dziękujemy.
Mualo skwierczy dawaj jeszcze moje X D.
Na odkucie podsumowanie na pececie, jazda. Po rekompensatę. Za ojczyznę. Łupu cupu.
Treame skwierczy pozdro white.
Nie. To się nadaje, ten Mangala pod ewolucję jakieś nie.
Mualo skwierczy jeden osiemdziesiąt sześć będzie i dwa osiemdziesiąt siedem.
Nie nadaje się.
Dziarski Grzesiu skwierczy siekiera.
Nie no, biorę te pod overall. No fatalna sprawa, fatalna.
Treame skwierczy fodder premium.
No ta, premium osiem dziewięć. Widziałeś, ile ich mam, dziękujemy.